Witam na kanale Nowato, sprawdzone, polecone. Jednym ze sposobów doboru pompy ciepła, jeżeli znamy zapotrzebowanie budynku na ciepło, czyli łącznie C O i C W, jest wyrysowanie sobie tego z tabeli. Na jednej osi rysujemy zapotrzebowanie budynku na ciepło, na drugiej rysujemy wydajność naszej pompy ciepła. Wtedy możemy w bardzo łatwy sposób określić punkt biwalentny, w jakim się spotykamy. Zmieniając moc pompy ciepła, zmieniamy też punkt biwalentny. Dla każdej strefy w Polsce jest ich pięć klimatycznych, określamy punkt biwalentny, na jaki zgadzamy się, to znaczy ten punkt, w którym dodatkowe źródło ciepła będzie wspomagało naszą pompę powietrzną. I e, oczywiście to są rzeczy umowne, ale bardziej chodzi tutaj o praktykę czy o statystykę występowania temperatur ujemnych w danym rejonie w ciągu roku, ile to godzin występują. Chodzi o to, żeby nie dobrać pompy zbyt dużej, co jest bardzo istotne, a oczywiście zbyt małej. I teraz chciałem pokazać na przykładzie trzech pomp z różnych grup oczywiście jakościowych, to nie o to chodzi, jak wygląda sprawa doboru pompy ciepła dla obciążenia budynku siedem i pół kilowatów. I weźmy na przykład pompę osiem kilowatów R trzydzieści dwa Estia, która przy zapotrzebowaniu na ciepło budynku siedem i pół kilowata ma punkt biwalentny w okolicach trzynastu i pół stopnia i jest to bardzo dobry punkt biwalentny, jest to dobrze dobrana pompa, jeżeli mówimy o strefie trzeciej, czwartej i piątej w naszym kraju. Poprzedni wykres był dla temperatury trzydzieści pięć stopnia zasilania, czyli dla podłogówki, a tutaj mamy wykres dla czterdziestu pięciu stopni, czyli maksymalny, jaką polecamy, jeżeli chodzi o grzejniki. Jeżeli trzeba by grzać powyżej, no to raczej warto zastanowić się nad zmianą grzejników. No i tutaj też podobnie mamy ten punkt biwalentny, wychodzi na w okolicach czternastu, trzynastu i pół stopnia. Dla pompy Mitsubishi Heavy Industries e, o symbolu siedemdziesiąt jeden i zasilanie trzydzieści pięć stopni, proszę zobaczyć, ten punkt biwalentny jest w okolicach czternastu stopni.
A jeśli podniesiemy temperaturę zasilania do punktu do czterdziestu pięciu stopni i zmienimy pompę na setkę M H I, no to ten punkt będzie już w okolicach jedenastu stopni. I to są właśnie te, te rzeczy, na które warto zwracać uwagę, dobierając pompy ciepła. I teraz jeżeli przejdziemy do pomp klasy standard, czyli budżetowych, Sewra, Midea, Rotenso osiem kilowatów, zasilanie trzydzieści pięć stopni. Proszę zobaczyć, jaki ładny punkt biwalentny w okolicach piętnastu i pół stopnia. Nawet można powiedzieć, że byłoby to za duża pompa, jeżeli mówimy o budynku, którego obciążenie jest siedem i pół kilowata. Ale gdybyśmy taką pompę chcieli ustawić na grzejniki czterdzieści pięć stopni zasilanie, no to wtedy mamy już problem, ponieważ ta pompa poniżej piętnastu stopni, minus piętnastu stopni schodzi z mocą do zera. Czyli prosty wniosek, nie za bardzo nadaje się do systemów grzejnikowych. Mam nadzieję, że wyjaśniłem Państwu na tym krótkim przykładzie, dlaczego prosząc o wycenę można posługiwać się zapotrzebowaniem budynku na ciepło oraz parametrem drugim, który musimy podać, to jest jakie mamy system grzewczy, czy jest to podłogówka, czy jest to grzejnikowy, lub może klimakonwektory. I oczywiście do tego potrzebne jest też zapotrzebowanie na ciepłą wodę, czyli ilość osób i, i nasze zwyczaje, ale to jakby pominijmy teraz. Potrzebujemy wiedzieć, jakie jest zapotrzebowanie budynku na ciepło, obciążenie cieplne budynku i na tej podstawie dopiero możemy dobrać pompę według jej charakterystyki, a nie według nazwy handlowej, jaką pompy posiadają. Cyferki przy nazwach mówią nam coś, ale niekoniecznie jest to ta informacja precyzyjna, że w danej temperaturze pompa osiągnie daną wydajność. Dziękuję, pozdrawiam, Nowato, sprawdzone, polecone. Zapraszam na stronę nowato kropka p l, tam nasze propozycje pomp, jakie instalujemy i gdzie instalujemy.